W tym roku mam wielki plan. Zamierzam dorwać Mikołaja. Co roku udawało mu się mnie wykiwać. Ale w tym roku z pomocą przyjdą mi Julka i Anna. I dorwiemy drania. Dziewczyny, robimy naradę. Musimy wymyślić jakiś sposób, aby złapać świętego Mikołaja.
Amelka, może na początku zróbmy list gończy. To świetny pomysł. Ma czerwoną czapkę. Duży brzuch i, i ubranka czerwone i białe. Ma długą, siwą brodę.
Idziemy rozwieszać list gończy.
Skoro będzie poszukiwany, to na pewno my go złapiemy.
List gończy już mamy. Co można jeszcze zrobić, żeby złapać Mikołaja z naszej listy?
Ciasteczka!
Wiem, mam pomysł. Może do ciasteczek dodamy proszek usypiający, aby Mikołaj sobie słodko spał.
To będzie dobra pułapka na Mikołaja.
Dobra dziewczyny, to lecimy. Mamo, mamo, obiecałaś, że będziemy mogli zrobić ciasteczka dla świętego Mikołaja.
Dobrze, pomogę wam upiec.
Jej!
Zaczynamy roboty. Siadajcie przy stoliku.
Jesteśmy gotowe do pieczenia ciast.
Kto ma ten proszek?
Ja!
Dobra, to super. Ale mama go chyba nie widziała.
No raczej.
Dobra, trochę koślawe, ale to nic.
I tak pewnie się połakomi.
Dobra dziewczyny, czas na nasz misterny plan. Daj Juleczka, troszeczkę razem posypiemy. Dziewczyny, musimy spróbować, aby wszystkie ciasteczka trafiły na talerz Mikołaja. Bo może być troszeczkę źle. Ciastka, ciastka, ciastka!
Oj, stójcie, stójcie.
Woo!
Wybierzcie tam ciasteczka dla Mikołaja.
Który był dla Mikołaja? No na pewno ten. Hmm, jaki jeszcze?
Może ten?
Dajmy tego.
Ostatni będzie chyba ten.
Dobra, to weź. Chyba pół szklanki dla Mikołaja. Nie wolno ich jeść, one są tylko dla Mikołaja. Dobra, chodźcie dziewczyny, idziemy się bawić.
I przemyślimy ten plan.
Hmm. Może jedno. Malutkie albo duże. Hmm. Mm. Dobra. Mm. Mm.
Nie tylko łakomczuch, ale jeszcze śpioch.
O.
Przynajmniej wiemy, że ciastka działają.
Dziewczyny, jest już późno. Przebieramy się w piżamy i do łóżka.
Teraz przyszedł czas na chwilę odpoczynku. Zaraz weźmiemy się za robienie pułapek. I on takie coś ma.
Dziewczyny, robimy pułapki. To świetny pomysł!
Oj, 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 oj.
Zostało nam tylko trzy godziny do przyjścia świętego Mikołaja. I musimy zrobić pułapki, a do ich zrobienia potrzebne będzie nam wiadro z wodą, taśma i klocki Lego, ale przed tym musimy sobie zrobić barwy wojenne.
Odliczanie, czas, start.
Już, już! Dobra, to teraz taśma. Dobra.
Mikołaj powinien się zalepić. To dobry plan.
Jeszcze tylko przyczepimy na drzwiach. Mikołaj się nam nie wymknie. Jeszcze tylko klocki Lego. Świetnie, jeszcze. Aha.
A gazetka po co? Po co nam gazetki, Amelka? Amelka, weź tego. Elo, halo, halo.
Dobra, powiem wam, jak to wszystko będzie wyglądać. Mikołaj wejdzie, nie zauważy klocków, potknie się, zaplącze o taśmę, pójdzie dalej, nadepnie na te klocki, no i się i tutaj zdepnie nogą miskę i będzie chciał ją wyjąć. Wyjmie ją na klocki, a później w drugą stronę zaplącze się w nogi i się przewróci na taśmę, a potem my wyjdziemy i polejemy go wodą. Jest już mega ciemno, czekamy godzinę albo dłużej. Nie możemy się doczekać, aż przyjdzie Mikołaj.
No właśnie.
Pistolety napełnione. Dobra. Mikołaj przychodzi o dwunastej, a jeszcze, a już jest blisko. Czekamy już godzinę lub dwie. Myślimy, że Mikołaj zaraz przyjdzie. Jesteśmy zwarte i gotowe i mamy pistolet.
Co wy robicie? Czy ja wam wyglądam na Mikołaja?
Mama!
Co tu się dzieje?
Przepraszam. Dziewczyny, moja mama chyba naprawdę się wkurzyła.
No, to prawda.
No ale my i tak będziemy czekać. Może już nie mamy pułapek, ale mam świetny pomysł. Będziemy się zmieniać co godzinę.
Dobra.
Damy radę?
Damy!
Damy radę?
Damy!
Damy radę?
Gdzie te dzieciaki? A, znowu chciały mnie dorwać. Lego. Hm. Standard. Taśma. Eee, standard. Gdybym tylko nie był taki gruby. Eee. A śpią jak suseł. Eee. Eee. O, mleczko. I ciasteczka. A, z usypiaczem. Boże, nawet staremu Mikołajowi nie dadzą zjeść ciasteczka. Dzieciaki, przecież ja zawsze wiem. Do zobaczenia za rok. Ha.